Witam was serdecznie, ja jestem miqun, a w dzisiejszym odcinku wyruszamy na niebezpieczną wyprawę do miejsca, gdzie razem z filozofem i Matiszajem będziemy musieli stawić czoła demonom, które panoszą się w tym domu od wieków. Zatem bez zbędnego przedłużania zapraszam cię do oglądania. Ja pierdolę. Yy, profesjonalni pogromcy duchów. Dokładnie tak, to my. Dzisiaj...
Chcesz zagrać na mojej fujarce?
Nie. Siemano, jeszcze raz to my. I coś nas nie było słychać wcześniej. Tu, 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 tu.
Bonner? Do you want to see my boner?
Okej, okej. Opa, kolega tam jest.
You know this uh, plate? You know this plate of Nirvana, which uh, call uh,
What are you pierdling about?
about the C D plate Nirvana. It's the band from nineties.
Dobra. Dobra, dobra, utka, dobra, utkaj się tam. O, tabliczka Ouija.
Utkaj rurę. Rura.
Utkaj rurę, dobra, hop, pa. Pytamy, gdzie jest, pytamy ducha, gdzie jest.
Utkaj rurę.
Hello ghost, where are you?
Take me to Funky Town. To, to take me to Funky Town.
E, baby B. Basement chyba, piwnica.
Basement.
Zamknij się już. Basement.
Hello, El Ratato. Are you in the basement?
Atakuję.
Show me your big massive.
Goodbye.
Where is the s- przycisk? I can't see anything.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ale jest w piwnicy.
Hello, ghost.
A, ty tu jesteś.
Can you talk? Talk about it, talk about moving.
No chodź. Dobra.
When I talk about it, talk about it, talk about moving.
Cicho. No, kurwa, zamkniesz w końcu ryj.
To, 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 talk about it, talk about it, talk about, talk about it. Tu, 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 tu. When I talk about, talk about, talk about moving.
Oczywiście.
Gadam z duchem.
Gadasz z duchem. Ty, okej, to jest profesjonalnie wypę- wypędzanie duchów. Na pewno każdy po...
Tylko że ja mu nie daję dojść do słowa.
No właśnie. A daj mu coś powiedzieć. Może powie w końcu to, co ja na przykład, czyli zamknij kurwa ryj. Dziękuję.
Ghost, can you sing with me Funky Town?
Nie no, ja stąd wychodzę, do widzenia. Masz tu sprzęt, a ja wychodzę.
Ghost. Mister Ghost or Missus Ghost?
Czekaj, a ja w ogóle to sprawdzę.
Are you man or woman?
Mamy tutaj kawałki spermy, a tak naprawdę mam na myśli ektoplazmę.
Can you say something to me?
Ektoplazmus?
Please tell me a joke.
Real life.
E, Ghost, do you see Joe?
Ej, czemu to cicho? Uciekaj.
Joe mama! Ha! Kurwa, dokąd?
Nie wiem, ja nie wiem, czy to jest aż, czy nie.
Czemu?
Nie, nie szuję. Ej, a cicho, chodź chwilę.
Ja nic nie widziałem.
Ej, cicho, chodź chwilę, zamknij się, chodź.
Ghost, can you talk to me? Co?
Ej, to oddycha chyba.
Victoria.
To chyba oddycha. No kurde, filozof, nie wszystko beze mnie. Filozof, zostaw też trochę pode mnie.
Duchu, duchu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my. My klaśniemy raz, dwa, trzy, teraz duchu, zrób to ty.
O, tutaj. Do you want to play with me? Yes. O, ball. Ball.
My klaśniemy raz, dwa, trzy, teraz duchu, zrób to ty.
Ball. O, piłka leci. Czy ty już tam wlazłeś do pokoju?
O, show me your ball.
Jo, wlazłeś tutaj do pokoju.
My klaśniemy raz, dwa, trzy, teraz duszku, zrób to ty.
Mega.
Anger.
Duch nie chce klaskać.
Dobra. Simon nie chce akurat tutaj nam nic powiedzieć. Dobra, chodźcie. On jest w piwnicy. Wiemy, że jest w piwnicy.
Duchu, duchu!
Okej.
Oklep się pod cycu.
O, dziewczynka. Dobra.
Dziewczynka z downem, spierdalamy!
A wzięliśmy wszystko?
Akurat miła.
Ej, wzięliśmy wszystko?
A jest akurat miła, ja bym się...
Ona miała downa.
Z...
Ej, a wzięliśmy wszystko?
Ja bym, ja bym się zapoznał z nią.
Ty, czemu to spierdoliło za ścianę?
Bo przez...
Nie wiem.
<gasps> Tu krzesło jest za ścianą.
Tak, bo jak usłyszało, jak pierdolisz, to już stwierdziło, nie, dosyć.
Duchu, ghost, can you talk to me?
Nope. Dobra, trzeba iść po resztę sprzętu. Dobra, ufałka. No i świeczka i lecimy. Profesjonalne odduszanie. Zapraszam. Numer sześć sześć sześć.
Ja się patrzyłem taki znaczek duszka. Jest Spirit Box.
Ta? To zajebiście.
Jest Spirit Box.
O.
Hello, mister Ghost. Are you here?
Kurwa ma, Szymon!
Are you here?
Ja pierdolę. Zesrałem się przez ciebie, przestraszyłem się.
Spoko. Sraj sobie. Niby, czyli mówicie, że jest Spirit Box, tak?
Kurwa. No bo El Ratato puścił.
Dobra, ale jest Spirit Box?
Tu, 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 tu.
Nieładne. Dobra, ej, odciski palców.
Czwórka.
On otwierał? Odciski palców, odciski palców. Odciski palców, czyli co, E M F K? Nie może być. Sztaluga? Może być. Temperatura może być. Reakcja E S G może być i ektoplazmy nie ma. No, to by się zgadzało. Czyli okej. Teraz tak.
I co mamy? Spirit box.
Spirit Boxa mamy i odciski palców. Czyli został E S G, sztaluga, E S G, sztaluga i temperatury.
Mhm. No.
Ale temperatur tutaj nie ma, zatem temperaturę możemy usunąć, bo byśmy mieli tutaj temperaturę już.
O.
A co resztę, to bym... Po...
Miqun, chodź mi.
Co?
E, jeszcze raz co mamy. <laughs>
Mamy...
Odciski palców i Spirit Boxa.
E, temperatura, temperatura jednak.
Okej, okej, okej. Dobra, dobra.
Temperatura jeszcze i jest to gul.
No i
Cool.
Gul, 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 gul.
Go, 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 go.
Gul, gul, gul.
Faktycznie jest temperatura.
Dobra, teraz szybko robimy zadania.
Dobra, mamy.
A ma macie aparat? Macie aparat?
Aparat?
Ja go przyniosłem.
Nie mam, idę.
Tylko gdzieś go rzuciłem.
A.
Nie pamiętam gdzie.
Dobra, ja, ja szukam, ja szukam tej, ja szukam ducha.
Nie.
Ty, czekaj, ja go chyba gdzieś tu go blisko. Kurwa mać.
A byście zrobili mu zdjęcie, debile.
Oj.
Ja pierdolę! Szmato jebana!
Co za j***o?
Nie, mnie prawie zajęło.
Co to za muzyka była? A, zdmuchnął świeczkę.
No. Przestraszyłem.
Zdmuchnął świeczkę.
Zrobiliście jakieś zadanie.
Yy, zdmuchnął świeczkę.
Aha.
Trzeba jeszcze zdjęcie duchowi zrobić?
Gdzie ten aparat?
Kurwa, ale ta baba stara mi kurwa.
No nie wiem, no. Gdzie ty... Ej, gdzie ty wyjechałeś ten aparat, debilu jeba?
Yy, właśnie nie pamiętam, w tym jest problem.
Ja pierdolę.
Gdzieś nim pisłem. No ty masz takie kurwa wprawione oko.
Mhm.
Magna! Aha, Magny już nie ma.
Magdy nie ma, filozof wszystko tutaj wypędził. Powiedział sobie, pierdolcie się.
Madziu!
Pójdę wszystko sobie odpalić bez odcineczka. A ja szukam ducha.
No nie wiem.
Magna. Ty, to ja nie wiem, gdzie go piknąłem.
Jezu, no debil, nie? No debil. Pizd aparat. Za tysiąc czterysta dolarów.
Rzuciłem.
Za tysiąc czterysta dolarów. Jebał gdzieś kurwa aparat i już kurwa nie wiadomo gdzie jest. No kurwa, po prostu geniusz.
Dobra, tato, nie zesraj się.
Pierdol się. Co to za muzyka? Co się stało?
Też mi się.
Nie wiem.
Znalazłem tego? Nie, no chyba, bo ja nigdzie nie widzę ducha. Jakby siedział. Bo ja wiem, jak on wygląda, już znalazłem to raz. Ostatnio i on... A, mam go, mam go! O, śmiesznie wygląda. Ale ma mordę, takie oczy ma śmieszne. Dobra.
Poka.
Aparat został. E, tu się znajduje. Tutaj, e, przed tą szafką. Szukamy aparata.
Faktycznie, śmieszne ma oczy.
Dobra, ej, ale gdzie ty mogłeś się piz...
Retet.
Dobra, ale przypomnij sobie, gdzie byłeś. Gdzie mogłeś piz... aparat?
W piwnicy byłem.
Czyli mogłeś tam wy wyrzucić go?
Mogłem go tam wyrzucić.
Okej. Sprawdźmy to. <clears throat> O kurwa, na mać. No nie...
No nie raszuję jeszcze.
Gdzie, gdzie ten aparat w piwnicy?
No szukam właśnie.
No powinien być w piwnicy.
Nie wiem, byśmy już mogli kilka razy zrobić zdjęcie i już kurde uciekać. W sensie egzorcyzmować tego ducha. Tu nigdzie tego nie ma. Nie wiem, to... Ej, czemu... Ej, ja tu nie mogę... O, dobra, podniosłem ten M F K. Ale gdzie ty to mogłeś rzucić tutaj? Tego nigdzie nie ma tutaj. Bo nie ma tu nigdzie, no nie widzę tego.
No to widocznie nie rzuciłem go w piwnicy.
Dobra, to chodźcie poszukać gdzieś na górze.
Kurwa, taki sprytny, wprawione oko ma, wszystkie palce znajduje.
Ale... Bo, przepraszam cię bardzo, palce świecą jak po prostu psu jajca, tak?
Ta, psiku.
Gdzie on to mógł wyjechać? No kurwa mać. A ty na pewno ten aparat wziąłeś?
Wziął, bo w wanie nie ma.
Bo pstrykałem nim zdjęcia, więc wiem.
Czekaj, gdzie... A bez kitu psykałeś nim zdjęcia, no pamiętam.
No i teraz przypomnij sobie, gdzie nim pstrykałem zdjęcia.
No na dworzu, mi, mi psykałeś zdjęcie na dworzu. Chyba że duch zajebał ten aparat tak szybko, zanim my zajęliśmy go.
Miqun.
Masz go?
Miqun.
Co?
Nie, ale ty masz dziewięć procent psychy.
Ej, a weź spytaj tego debila, czy on przypadkiem nie ma tego dalej w eku.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, jestem idiotą po prostu, no nie?
Ja... Ja pierdolę. Nie wiem, bo...
No.
I teraz tam siedzisz i...
Ja nie wiem, czemu, czemu mnie to nie dziwi, ale...
Mnie w sumie też to, to nie dziwi do końca. <laughs> Teraz czekasz tutaj na ducha i robisz mu zdjęcie.
Hilary, gdzie są moje okulary?
Na dupie, kur...
Kupie.
Ej, w dupie! Duszku, duszku!
Ghost.
Pojawił się. Zrobiłeś zdjęcie?
Kurwa, nie zdążyłem.
Ja.
Refleks chudego byka.
<laughs> Nie.
Dobrze. Ghost, can you show yourself? Please show yourself.
Okej, a tu da się zapalić światło? Nie da się zapalić światło.
Ja się chyba nie zrobiłem mu zdjęcia, no nie było żadnej muzyczki ani nic.
Czekaj, idę zobaczyć, idę zobaczyć, idę zobaczyć.
Show yourself. Nie było dźwięku.
No dobra, ale wiesz, no jakby mógł się coś tam bagować. A jakby właściwie był, to byłby już ten do znalezienia paluszki.
Show yourself.
Czy się zrobiło? Ty, zrobiło się. Okej. Ej, zajebiście, zrobiło się to zadanie. Myślałem, że się nie zrobiło.
Co?
Z- zrobiło się!
Jak się nie zrobiło? No tak.
No mówię, zrobiło się. No i essa.
No i dobrze.
Teraz wchodzimy sobie i szukamy paluszków. Pamiętaj, świecą jak psu jajca.
Mam dwa, mam dwa.
Dobra, on ma już dwa. Ja mam, też mam palec.
Co ma dwa palce? Hehe, dwa palce.
Ja mam jeden. On na ziemi może też leżeć, nie? Ten palec. Ostatnio leżał tutaj. Ale nie ma go. O, mam palca. Nie, to nie jest palec.
Ja też.
Nie, ja nie mam, ja mam tylko jeden.
Mam trzy, mam trzy, no jeszcze jeden.
Ja mam jeden. Aha.
To ja też mam.
Masz palec?
Też mam jeden.
No to zajebiście. To podnieś tamten. Co jest u filozofa?
Ja mam trzy, ja mam trzy.
Gdzie jest ten trzeci?
Ja mam czwarty.
Ja mam trzy w ekwipunku, nie mam latarki, bo
Aha, okej. To pospieszmy się, bo on w piwnicy siedzi. Jak on nam wyjdzie, to trochę dupa. I szybko w...
nic nie widzę.
wpierdzielamy to szybko. Dobra, essa. Łatwiutko. Oj, ale gdzie wy? A, dobra.
Ale ładne to jest.
Ładne. To było tamto coś tutaj daleko. No i w sumie udało się, essa.
Ej, hunting, hunting!
Ty masz.
Jaki k*** hunting? No po was byliśmy już tego ducha dawno k*** z, tych do z tego domu.
Ale faktycznie, już teraz jak, wiesz, ogarniasz wszystko, co masz robić, to już jest łatwe, no nie?
No tak.
Psycha dwa procent.
Aha, trzydzieści dziewięć procent psychy miałem, no spoko.
Wszystko mamy już? Mamy już, nie?
Ta, wszystko.
No i zajebiście, wracamy sobie do domku. I sprawdźmy od razu, udało, czy nam faktycznie się udało.
Ty, bo jeżeli mamy już trzeci level, to teoretycznie można nową mapkę.
Ja już mam. Oczywiście, ale myślę, że kolejna mapka będzie kolejny inny odcineczek, tak sobie myślę.
No.
No jest, udało nam się gula, udało nam się wszystkie zadania.
No i też mam trzeci level S.
No i zajebiście.
Mam dziewięćdziesiąt na sto.
No jest, trzeci poziom, trzy tysiące sześćset pięć dolarów.
Dobra.
No powiem wam tak. Zajebiście.